Cześć, z tej strony Hydra w sweterku. Gdy myślimy o starożytnej Grecji, to jednymi z pierwszych rzeczy, które pojawiają się w naszych głowach, to demokracja, filozofia, być może sztuka albo bogowie oraz opowieści o nich. Dopiero po tym wszystkim, po tych wielkich i wspaniałych rzeczach zastanawiamy się po prostu nad ludźmi, którzy wiedli zwyczajne życie, mieli swoją własną codzienność i problemy. Jak to wszystko mogło wyglądać? Jednym ze źródeł, w których możemy szukać informacji na ten temat, są starożytne teksty, które zachowały się do naszych czasów. Zatem dziś nie będzie ani o epickich herosach, ani też o przygodach bogów. Zabieram was za to do świata antycznej zbrodni. A wydarzenia, o których wam opowiem, działy się pod koniec piątego wieku przed naszą erą i dotyczą Eufiletosa, ateńskiego rolnika, który popełnił morderstwo. Pewnie zastanawiacie się, co też się stało, że mężczyzna dopuścił się takiej zbrodni. Gdy przyglądamy się życiu Eufiletosa, to właściwie było ono najbardziej zwyczajne, jak można tylko sobie je wyobrazić. Miał niewielki dom z piętrem, pracował na polu, był człowiekiem ugodowym i praktycznym. Miał żonę, którą bardzo kochał, i dziecko. Co więcej, wydał się być zadowolony ze swojego losu. Tak, ja dobrze o tym wiem. To nie wygląda jak materiał na mordercę. Jednak w tym sielankowym obrazie jest jedno istotne pęknięcie. Zdrada ukochanej małżonki, którą rolnik obdarzał ogromnym zaufaniem. I to właśnie popchnęło go do popełnienia zbrodni. Nie znamy jej imienia, jednak relacja, którą mieli, była piękna i najbardziej zwyczajna na świecie. Wzięli ślub, gdy ta była młodą dziewczyną i zamieszkali razem w owym niewielkim domu z piętrem. Eufiletos był kochającym mężem. Nie chciał sprawić swojej żonie przykrości, jednak utrzymywał pewną dyscyplinę. Nie spuszczał kobiety z oka. Z jednej strony strzegł ją, zapewne martwiąc się o jej los, a z drugiej śledził, nie ufając do końca swojej młodej żonie. Nie chciał, aby ta weszła mu na głowę i robiła wszystko, co chce. Pomyślicie pewnie, na pewno się buntowała. Kto by wytrzymał taki nadzór? Ta jednak znosiła wszystkie zasady swojego męża Niedługo po ślubie kobieta urodziła dziecko. Malec był tym, co w pełni połączyło małżonków i Eufiletos w końcu zaufał swojej żonie, a także zaprzestał swojej dotychczasowej dyscypliny wobec niej. Jaka była jego radość, gdy po zdjęciu nadzoru ukochana go nie zawiodła. Ba, była żoną idealną, a także idealną matką. Doskonała gospodyni, nie wydawała pieniędzy na niepotrzebne rzeczy. Co więcej, doskonale zarządzała domem i całym majątkiem. Po prostu chodzący ideał. Rolnik pewnie nieraz myślał o swoim szczęściu i wspaniałym, spokojnym życiu. Tak jednak wyglądał tylko pierwszy okres jego małżeństwa, a los Eufiletosa po nim zupełnie się zmienił. Pewnego dnia umarła jego matka i to wydarzenie zapoczątkowało jego przyszłe nieszczęście. Pogrzeb to czas ostatniego pożegnania ze zmarłym, a także moment, który pozwala mu na pójście dalej, do zaświatów. Podczas takiej uroczystości spotyka się rodzina, przyjaciele i wszyscy ci, dla których dana osoba była ważna. Jednak w tej historii to wówczas pewien mężczyzna zwrócił uwagę na żonę Eufiletosa i jej zapragnął. Miał w dodatku plan, jak ją podejść. Gdy służąca kobiety poszła na rynek po zakupy, ten tylko na to czekał. Zagadał ją i złożył pewną propozycję dla jej pani. Musiał to robić wiele razy, bo idealna, kochająca żona Eufiletosa wkrótce uległa mu. Skąd mogła jednak wiedzieć, że jest jedną z wielu ofiar zawodowego podrywacza i uwodziciela? Myślę, że należy przyjrzeć się temu, jak małżonkowie funkcjonowali w swoim domu. Jest to bardzo istotne, ponieważ to właśnie tam Eufiletos dokonał morderstwa. Jak już wspominałam, był to niewielki dom z piętrem. Parter był przeznaczony dla mężczyzn, zaś górna część dla kobiet. Kiedy urodziło się dziecko, mężczyzna postanowił ułatwić swojej żonie opiekę nad malcem i zamienił się z nią. To znaczy od tej pory to on zajmował piętro. Naprawdę kochał i doceniał swoją żonę, więc chciał jej ułatwić opiekę nad maluchem i nie chciał, aby ta co rusz wspinała się po schodach, gdy ten tylko zapłacze. A robił to naprawdę, naprawdę bardzo często. Więc kobieta przez większość czasu przebywała na dole z dala od męża.
Eufiletos szanował ją za jej poświęcenie dla domu i rodziny, a to, co robiła, tylko utwierdzało w nim jej idealny obraz. Zwyczajność, rutyna, codzienność. Chyba tymi słowami moglibyśmy opisać życie ateńskiego rolnika Eufiletosa. Jednego dnia wrócił jednak o innej porze niż zazwyczaj z pola. Spędzał czas ze swoją żoną podczas kolacji, gdy usłyszał płacz dziecka. Polecił jej, by ta nakarmiła je i uspokoiła. Ona jednak nie chciała go opuścić. Wydawało się, że cieszy się ze spędzonego wspólnie wieczoru. Płacz dziecka jednak coraz bardziej denerwował mężczyznę i zaczął naciskać, aby żona natychmiast zajęła się malcem. Kobieta nawet żartobliwie zrobiła mu wyrzuty. A więc to tak, abyś ty tutaj spokojnie mógł dobierać się do naszej dziewki. Przecież już dawniej ściskałeś ją po pijanemu. Po czym wstała i zamknęła drzwi na klucz. Co więcej, zabrała go ze sobą. To tylko rozbawiło Eufiletosa. Po jakimś czasie, zmęczony pracą, zasnął. Nawet nie czekał na powrót żony. Nie wiedział, ile zajmie jej ułożenie malca do snu. Nad ranem kobieta wróciła do niego. Ten zaś zapytał o to, dlaczego w nocy skrzypiały drzwi od podwórza i ulicy. Żona mu odpowiedziała, że musiała zapalić lampę u sąsiadów, bo w pokoju dziecka zgasła. Eufiletos jej uwierzył, bo z jakiego powodu miałaby kłamać? Jednak coś mu nie pasowało. Pewien szczegół w tej całej sytuacji. Jego ukochana miała na sobie makijaż. A nie powinna, bo niecały miesiąc temu zmarł jej brat, a ona powinna być w żałobie po nim. Tym także się nie przejął. Nie mógł oskarżyć swojej wspaniałej żony. Zresztą, co miałby jej zarzucić? Nieświadomy tego, co dzieje się piętro niżej, w pełni ufający swojej żonie. Cały czas był przekonany o swoim idealnym, lecz zwyczajnym życiu. I gdy tak rozmyślał o swojej sielance, podeszła do niego pewna starsza kobieta. Została ona wysłana przez kochankę człowieka, który spotykał się z żoną Eufiletosa. I uwierzcie mi, że ta kobieta była wściekła, ponieważ jej ukochany nie odwiedzał jej tak często jak niegdyś. A gdy go szpiegowała, to odkryła, że zdradza ją z żoną rolnika. Staruszka opowiedziała wszystko, co jej pani dowiedziała się o zdrajcy. Co więcej, wyjawiła także jego imię. Nazywał się on Eratostenes i pochodził z Oje. Co więcej, był on zawodowym podrywaczem, a uwodzenie kobiet to był jego talent.
Gdy staruszka odchodziła, dodała także, że Eufiletos powinien zainteresować się swoją służącą, która potwierdzi wszystkie informacje. To był prawdziwy szok dla mężczyzny, jego idealna, wspaniała żona. Czy naprawdę mogła się dopuścić takiego czynu i znieważyć honor rodziny? Tutaj Eufiletos sobie coś przypomniał. Ów wieczór, gdy został zamknięty w pokoju, gdy skrzypiały drzwi, a jego żona wróciła nad ranem i miała makijaż. To wszystko zaczęło się łączyć. To wzbudziło podejrzenia mężczyzny, a na idealnym obrazie jego życia powstało pęknięcie. Eufiletos chciał potwierdzić słowa staruchy. Szybko wrócił do domu i rozkazał służącej, aby ta towarzyszyła mu na rynek po jakieś tam zakupy. Jednak zaprowadził ją nie do tego miejsca, a do domu jednego ze swoich przyjaciół. Tam zaś oznajmił, że wie wszystko, co dzieje się w jego domu, a służąca ma mu wyjawić prawdę natychmiast, bo jeśli tego nie zrobi, to uuu, czeka ją najgorszy los. Kobieta zaprzeczyła wszystkiemu. Być może chciała być lojalna wobec swojej pani, ale gdy Eufiletos wymówił imię kochanka swojej żony, od razu rzuciła mu się do nóg i wyjawiła wszystko. Początkowo bała się, ale Eufiletos powiedział, że jeśli wyzna prawdę, nic jej się nie stanie. I słuchajcie, okazało się, że Eratostenes rozmawiał z nią po pogrzebie. Potem przekazała jego wiadomości swojej pani, która po pewnym czasie mu uległa. Ten zaś przychodził do domu Eufiletosa, spotykał się z jego żoną i aby mąż nie nabrał podejrzeń, służąca celowo sprawiała, że dziecko było marudne i spłakało. To dawało powód ukochanej rolnika, by mogła przebywać większość czasu w dolnej części domu. W dodatku w razie potrzeby łatwiej niż z piętra było dotrzeć do drzwi i niepostrzeżenie wyjść. Słowa staruchy i służącej nie wystarczyły Eufiletosowi. Potrzebował dowodu rzeczowego. Potrzebował złapać kochasia na gorącym uczynku. Zanim jednak zacznie działać w tym kierunku, poprosił służącą, aby ta nic nikomu o tym nie mówiła. Nie chciał, aby ktoś pomógł kochankowi jego żony. Pewnego dnia Eufiletos postanowił zaprosić swojego przyjaciela Sostratosa, który także był rolnikiem. Spotkał go o późnej porze, gdy ten wracał po pracy do domu i zaprosił na wspólną kolację. Gdy przyszli do Eufiletosa, poszli na górę, gdzie znajdowała się męska część domu i tam też zjedli. Po jakimś czasie Sostratos wyszedł, zaś pan domu poszedł spać.
I tak się złożyło, że akurat wtedy do domu przyszedł inny gość. Eratostenes, kochanek żony. Służąca przerażona groźbami zbudziła Eufiletosa i powiedziała mu o obecności kochasia. Gdy to usłyszał, po cichu zszedł na dół i wymknął się z domu. Ale po co on to zrobił? Czy nie miał przyłapać gagatka na gorącym uczynku? Eufiletos dobrze wiedział, że Eratostenes tak szybko nie wyjdzie z jego domu. W dodatku nakazał pilnować drzwi swojej służącej. Postanowił więc zebrać kilku mężczyzn, następnie wzięli z pobliskiego sklepu pochodnie i razem wrócili do domu rolnika. Gdy tylko przekroczyli próg, szybko skierowali się do sypialni i oto co ujrzeli. Żona Eufiletosa i jej kochanek leżeli nago na łożu. Eratostenes szybko się zerwał, ale Eufiletos bez problemu powalił go na ziemię, wykręcił ręce do tyłu i skrępował. Możemy sobie tylko wyobrazić, jak ogromny gniew czuł, jak ta zdrada go dotknęła. W końcu sielankowe życie i obraz idealnej rodziny pękł. Tak po prostu. Kochaś przeczuwał, co nastąpi, że to może być jego koniec. Przyznał się więc do znieważenia domu Eufiletosa i błagał o litość. Prosił, by ten go nie zabijał, bo powinien przyjąć pieniądze, jakieś zadośćuczynienie. Rolnik jednak odpowiedział mu, że to nie on go zabija, a prawo ateńskie, bo taka jest kara za to, czego się dopuścił, za zniewagę i deprawację tego domu. Eufiletos nie podszedł go podstępem. Nie obmyślił żadnego planu, aby zwabić go w zasadzkę. Nie było także obok domowego ołtarza, przy którym to mord byłby świętokradztwem. Eufiletos po prostu przyłapał go we własnym domu. I w otoczeniu wielu świadków, będąc nieczułym na błagania kochanka żony, zamordował go, uderzając. Choć jak sam twierdził, to prawo mu na ten czyn zezwoliło. Zwyczajne, codzienne życie w niewielkim domu z piętrem. Pracowity rolnik, jego młoda żona, dziecko. To wszystko zaczęło się rozpadać, gdy zakradł się tam uwodziciel. Odkrycie tego, co zrobił, ba, złapanie go na gorącym uczynku, sprawiło, że dosięgnęła go sprawiedliwość męża kobiety i zakończyła jego żywot. Pewnie nieraz słyszeliście o podobnych sprawach. Ta jednak jest starożytna.
Ale, ale, co się stało z Eufiletosem? Przecież popełnił zbrodnię na oczach kilku osób, a rodzina Eratostenesa? Czy nikt się o niego nie martwił? Los ateńskiego rolnika był postawiony przed sąd, a proces wytoczyła rodzina zamordowanego. Nie wiemy jednak, czy to, co powiedział Eufiletos, przekonało sędziów. Nie zachowała się żadna informacja na ten temat. Jednak jeśli nie udało mu się, to czekała go kara śmierci. Historia ta pochodzi z piątego wieku przed naszą erą i znamy ją wyłącznie z mowy obronnej napisanej na proces przeciwko Eratostenesowi. Jej autorem jest Lizjasz, który był uznany za jednego z dziesięciu najwybitniejszych mówców greckich. I jeśli kiedykolwiek sięgniecie po ten tekst, do czego was serdecznie zachęcam, to dajcie znać, czy Lizjasz przekonał was o niewinności Eufiletosa.